Płyta Cegła została nagrana w następującym składzie. Ryszard Riedel, wokal i harmonika ustna. Paweł Berger, piano i fortepian, piano Rollsa i fortepian. Beno Otręba, bas, Adam Otręba, gitara, Jerzy Styczyński, gitara i Michał Giercuszkiewicz, perkusja. Dodatkowo gościnnie Rafał Rękosiewicz na organach Hammonda, Jorgos Skolias na wokalu i Leszek Winder na gitarze. Płytę rozpoczyna utwór Czerwony jak cegła. Jeden z najbardziej znanych utworów około bluesowych w ogóle w historii muzyki popularnej w Polsce. Jak to bywa z wielkimi hitami, jest to kawałek, który powstał od ręki. Autorem akordów, autorem muzyki jest Jerzy Styczyński, który stwierdził, że te początkowe akordy to są tak naprawdę akordy, którymi się kończy tego typu kawałki. On wstawił je na początek dla przekory. Równie szybko linię melodyczną ułożył Riedel. Tekst napisał wspomniany już Filo, czyli Kazimierz Galaś, i też uważa, że mu to zajęło jakieś 15 minut. Jest to tekst jak najbardziej autobiograficzny. Przyznaje, że miał podobną historię w okresie liceum z pewną blondynką z ciemnymi brwiami o imieniu Izabela. Z tym tekstem to jest ciekawa sprawa z fragmentem Czuję się jak Beniamin, dlatego że dla mnie to imię Beniamin w tym kontekście kojarzyło się z określeniem Beniaminek, którym określa się zespoły, które trafiły do wyższej ligi. No najczęściej w kontekście ekstraklasy. No i od dziecka, kiedy oglądałem jakieś wiadomości sportowe i był świeży zespół w ekstraklasie, to zawsze mówiło się Beniaminek. I myślałem, że właściwie Filo zaczerpnął to z tego, ale okazuje się, że Filo to imię Beniamin zaczerpnął z filmu francuskiego Benjamin, czyli Pamiętnik cnotliwego młodzieńca z roku 68. Pozostaje mi przypuszczać, że również komentatorzy sportowi w Polsce zaczerpnęli to określenie z tego właśnie filmu. Muzycznie Czerwony jak cegła rzeczywiście jest jednym z najbardziej bluesowych utworów w repertuarze Dżemu. Ma też dosyć ciekawą konstrukcję, dlatego że zwrotka podzielona jest na część A i B, potem jest refren i potem są dwie następujące po sobie solówki. Pierwszą bardziej w temacie gra Styczyński, a drugą, taką bardziej improwizowaną, gra już Adam Otręba.
Utwór po raz pierwszy został zagrany na Rawie Blues Festival 1983 roku i właściwie od tamtego czasu chyba Dżem nie zagrał żadnego koncertu, na którym by go nie wykonał. Między innymi zagrał go w Jarocinie w roku 86 i fragment z tego nagrania znalazł się w filmie nakręconym przez BBC My Blood, Your Blood, który właśnie opowiadał o fenomenie Jarocina w Polsce. Przez to, że ten utwór jest tak często grany, to też ma sporo swoich wersji fonograficznych. Jest ich chyba w sumie 13. Ostatnia wersja pochodzi z najnowszego wydawnictwa z roku 2020, czyli z koncertu, który został zagrany z okazji 40-lecia zespołu. Drugim utworem na płycie jest kolejna petarda, czyli Whisky. I tak już to powiedziałem na wstępie, jest to utwór, który całkowicie wykroczył poza jakiekolwiek ramy jakiegokolwiek gatunku muzycznego. Do dzisiaj można go swobodnie usłyszeć przy prawie każdym ognisku z gitarą od morza po Bieszczady. Ja sam poznałem ten numer nie mając pojęcia o tym, że jest to utwór Dżemu. Zdążyłem się nauczyć tekstu nie mając pojęcia, że jest to utwór Dżemu i nie słysząc oryginalnej wersji. A poznałem go, kiedy pojechałem po raz pierwszy na obóz w góry z klubem górskim Jelonki do Wisłoka w Beskidzie Niskim. Co ciekawe, to jest to utwór, który ma chyba najdłuższą historię, dlatego że pierwsze jego elementy narodziły się jeszcze w roku 76. Adam Otręba wspomina, że był zafascynowany utworem Spinning Wheel zespołu Blood, Sweat and Tears i bardzo chciał rozkminić riff, który tam grał gitarę. Wyszły mu te dwa akordy, które są podstawą utworu. Kiedy sobie tak ćwiczył ten kawałek, to towarzyszył mu akurat Józef Adamiec, jego ziomeczek z podstawówki, który w tym czasie na basie zastąpił Bena Otrębę w dżemie. I to jemu właśnie Adam polecił grać ten charakterystyczne zejście akordowe, które jest w drugiej części utworu.
Drugim etapem destylacji whisky był moment, kiedy Riedel wymyślił melodię. Wspomina, że wymyślił ją dość szybko, przyszła do głowy, kiedy sobie był w parku w Tychach. Wtedy też przyszło mi do głowy słowo whisky, które by do niej pasowało. No i tutaj ważna informacja, no w 70. latach w Polsce raczej whisky nie było dostępne. Można było je oczywiście kupić w Peweksie za dewizy. No a tych dewiz, czyli walut obcych, Riedel nie posiadał, więc raczej nie znał smaku tego trunku. Bardzo dużo bliższy był mu smak owocowego wina, które wtedy rzeczywiście spożywał namiętnie. No to był jeszcze czas, kiedy nie brał narkotyków i właściwie bliżej mu było do alkoholizmu. Tak czy inaczej, wymyślił, żeby tutaj wprowadzić słowo whisky. Kolejny etap to pisanie tekstu. Riedel napisał go wspólnie ze wspomnianym Kazimierzem Gajerem. Było to w kuchni u Gajera. I to wyglądało mniej więcej tak, że Riedel grał na harmonice melodię, a Kazimierz dopisywał teksty, które potem wspólnie dopracowywali. I w ten sposób rzeczywiście wyszła wyjątkowa, jak na polskie warunki, historia, która z jednej strony jest rzeczywiście mocno osadzona w takiej rzeczywistości amerykańskiego western, w amerykańskiej rzeczywistości takiej westernowej, co było bardzo bliskie Riedlowi, bo on potrafił godzinami oglądać westerny i był ogromnym fanem Indian i kowbojów. A jednocześnie rzeczywiście ta historia bardzo dobrze pasowała do samego Riedla, który swoim hipisowskim trybem życia całkowicie odstawał od poukładanego górniczego społeczeństwa śląskiego. W ten sposób powstał nam taki śląski western, który z jednej strony jakby umieszczony jest chociażby sam tytuł w dosyć wtedy szczególnie abstrakcyjnej rzeczywistości, a z drugiej strony z tekstem, bo najgorzej w życiu to samotnym być, jest cały czas uniwersalny i aktualny. Kolejny etap to Wilkasy 79. Wtedy to właśnie ten utwór zyskał tą swoją podstawową formę. W wersji singlowej na gitarach gra Andrzej Urny i Adam Otręba. Andrzej Urny gra na gitarze akustycznej, gra też na harmonice, natomiast Otręba jest wtedy tą gitarzystą prowadzącym i gra te wszystkie solówki. Ponieważ realizatorzy nie bardzo mogli się zdecydować na to, którą solówkę wybrać, więc i ponakładali. W efekcie ta wersja singlowa jest taka bardziej zwiewna, bardziej taka właśnie w duchu hipisowskim. Te gitary są swobodne, ta aranżacja jest taka bardziej delikatna, mniej wyrazista. No dla mnie ten utwór jest po prostu lżejszy.
Mówią o mnie w mieście, co Z niego za typ. Wciąż chodzi pijany, pewno nie wie, co to wstyd. Brudny niedomytek, w stajni ciągle śpi.
Natomiast w wersji już tej albumowej ta aranżacja jest dużo bardziej konkretna, poukładana. Zaczyna się wyraźnie gitarą akustyczną i tą melodyjką, którą zaaranżowaną, którą gra już Ryszard Riedel na harmonice. No i potem mamy tak naprawdę dwie części. Ta część wokalna to jest rzeczywiście taka piosenkowa, mocno kantrowa, momentami można by powiedzieć troszkę kiczowata, no ale dobrze pasująca do tego tekstu, który jest opowiadany przez Riedla. Natomiast druga część, zapowiadana jeszcze między trzecią a czwartą zwrotką, tam jest taki bridge tak zwany, czyli taki przerywnik, gdzie już wchodzą te akordy schodzące, gdzie już zaczyna też wokalizować Riedel. No ta druga część już jest stricte rockowa i rzeczywiście na koncertach jest to taki moment, w którym najczęściej w ogóle muzycy kończą cały występ, bo tam rzeczywiście można dać czadu. No i tutaj kolejna ciekawostka, no w tej wersji albumowej tą solówkę końcową gra już Jerzy Styczyński, który podebrał tą solówkę Adamowi Otrębie, gdy ten był w Kuwejcie i w Bagdadzie. No i też muzycy wspominają, że on w tym Kuwejcie, Bagdadzie no troszeczkę się obniżył, a z kolei Styczyński się rozwinął, stąd kiedy już mu zabrał tą solówkę, to już mu jej więcej nie oddał.
Kiepski byłby blues. Yeah.
Trzeci na płycie to nieudany skok. Tutaj po pierwsze znowu słyszymy Jorgosa Skoliasa, po drugie słyszymy też Leszka Windera, który gra taką metodą slide, czyli ma na palcu szklaną rurkę i ona w kontakcie ze strunami daje taki metaliczny, płyn, taki wodnisty wręcz dźwięk. Daje to troszeczkę element takiego kantrowego grania. Co ciekawe, utwór miał mieć tytuł Paranoja, co bardzo dobrze korespondowałoby z refrenem. Natomiast niestety ten utwór już był zarezerwowany w ZAiKS-ie dla zespołu Maanam.
Stronę A kończy utwór Ballada o dziwnym malarzu. No jak sam tytuł wskazuje, jest to ballada, a więc utwór spokojniejszy, z bardzo ciekawym współbrzmieniem Hammondów Rękosiewicza i fortepianu Bergera. To jest w ogóle takie z kolei skojarzenie z Procol Harum, gdzie też te dwa instrumenty się bardzo ciekawie ze sobą uzupełniają. Natomiast też ciekawie koresponduje tekst o malarzu z tekstem o Billim z Whisky. Tym razem autorem jest Kazimierz Galaś, ale w obydwu przypadkach mamy właśnie takiego bohatera, który jest outsiderem, trochę wyrzutkiem, niedocenianym, no trochę takim przegranym w życiu.
Puste kieszenie i torba pełna snu. Oto malarz dziwny, który bywał tu. Wszyscy go znali, wiedzieli o tym, że
Stronę B otwiera utwór Jesiony. Jest to jedyny utwór, w którym podpisany jest Leszek Faliński i on rzeczywiście go współtworzył jeszcze w tych wspomnianych Wilkasach w 1979 roku. Autorem tekstu jest znowu Kazimierz Galaś i tytułowe Jesiony to jest knajpa w Tychach, która oficjalnie nazywała się U Wieczorka, no ale miała taką potoczną nazwę. I tutaj Galaś bardzo trafnie opisał po prostu dzień powszedni w tej knajpie, w której też nieraz przesiadywał sam Riedel. Muzycznie jest to utwór, który faktycznie najbardziej może kojarzyć się z The Allman Brothers Band. Z jednej strony jest to utwór dość misternie zaaranżowany, szczególnie kiedy jest solo gitary, to tam mamy takie charakterystyczne unisona, no, które nie wychodzą przypadkiem. Natomiast w zasadniczej swojej części jest on zawieszony na takim ostinato granym głównie przez fortepian. I ta transowość powoduje, że jest to taki utwór, który można spokojnie rozciągać, co też na koncertach muzycy Dżemu bardzo często robili.
Oh yeah.
Drugi na stronie B, Powiał boczny wiatr, to jest numer zdecydowanie rockowy, oparty na riffie gitarowym. W zwrotce ta gitara jest taka bardziej przytłumiona, skradająca się, w refrenie bardziej się otwiera, jest bardziej taka zaokrąglona. Tak czy inaczej, to jest właśnie jeden z tych przykładów na to, że Dżem jednak był zdecydowanie bardziej rockowym niż bluesowym zespołem.
Pozostawił koszmar nocy, sznur pijanych dni. Nagle mi otworzył oczy, krzyczał żyj. Chociaż to nieproste, zerwij krąg.
Potem Kim jestem, jestem sobie. Jedyny przedstawiciel rytmów reggae na płycie debiutanckiej Dżemu. Jeżeli chodzi o to reggae, no to muzycy nigdy nie udawali, że grają reggae, natomiast przyznają, że im się po prostu podobała ta rytmika i lubili się nią pobawić. Stąd w ich twórczości dość często jest odniesienie do tego gatunku. Tutaj też uwagę zwraca tekst, który tym razem napisał sam Riedel. Jest to tekst, który rzeczywiście bardzo dobrze opisuje jego samego. I tutaj też widać, że bez względu na to, czy Riedel śpiewał swój tekst, czy czyjś tekst, to potrafi go tak zinterpretować, że brzmiał on w jego ustach autobiograficznie.
Jestem i wyrokiem, nawet sędzią, nawet katem. Nawet katem jestem ja. Jestem wszystkim. Jestem nawet Bogiem. Tylko sobą być nie mogę. O nie. Oh, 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 yeah, yeah.
Płytę zamyka Och Słodka. Kolejny utwór jeszcze tworzony w Wilkasach w 1979 roku. Dla mnie osobiście jest to idealne zakończenie płyty, które po pierwsze bardzo dobrze koresponduje z początkiem, bo oparte jest na pochodzie basowym, który też jest no, taki kojarzący się bluesowo. Natomiast cały kawałek w swoim klimacie najbardziej kojarzy mi się z zespołem The Doors. Chociażby ten sam deszcz, który od razu kojarzy się z Riders on the Storm, ale przede wszystkim jest tutaj taki psychodeliczny, transowy klimat. Ten utwór płynie, można na nim naprawdę niesamowite rzeczy robić i rzeczywiście na swoje wyżyny wzbił się Paweł Berger. Powszechnie uważa się, że solo piana w tym utworze to jest jego szczytowe osiągnięcie.
Świeciła nam
Tytułowa Słodka to jest kobieta lekkich obyczajów, znowu opisana przez samego Riedla, ale dość poetycko. Trzeba przyznać, że nie od razu wiadomo, kogo chodzi. No i tutaj z kolei nasuwają się skojarzenia z przebojem zespołu The Police, czyli Roxanne, gdzie również Sting opisuje panią podobnej profesji, w podobnie poetyckim, w żaden sposób nie karcącym stylu.